Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozpoczynam nową serię technologiczno-sprzętową. Chciałbym wam recenzować jakieś takie drobne lub mniej drobne sprzęty, gadżety komputerowe, no, tego typu akcesoria, które widzicie. Pierwszy odcinek to pad do peceta. Może być on także wykorzystywany w PlayStation bodajże trójce. Genesis P V pięćdziesiąt osiem. Pad kosztował mnie w Auchan siedemdziesiąt pięć złotych, także cena całkiem, całkiem spoko, cena przyzwoita. Zapraszam do obejrzenia. Może na początek kilka słów o opakowaniu. Pudełko bardzo ładnie wykonane, zgrabne, kolorystyka świetna, tutaj lakierowanie ym, i kolory wskazywa-, wskazywałoby, że mamy do czynienia z produktem, może nawet premium. Jest wszystko to, co powinno być. Są oznaczenia, dziesięć metrów zasięgu, są wibracje, analog ym, podwójny. No i ta powierzchnia, która taka gumiasta, <laughs> powiedzmy. Powinien być odbiornik i w sumie to tyle z obudowy. Za chwilkę sobie otworzymy i zobaczymy, co jest w środku. No zobaczcie, <laughs> zawartość pudełka jest już przede mną. Padzik, kabelek i odbiornik, który podpinamy pod U S B. Może zacznę od tego najmniejszego elementu. Fajnie, że jest coś takiego. Po prostu wpinamy i zapominamy o, o wszystkim. Przetestowałem ten odbiorniczek, działa praktycznie od razu, jest przez Windowsa wykrywany bezproblemowo. Można co prawda doinstalować mu sterowniki, no ale jeśli nie potrzebujecie, to nie trzeba. Działa wszystko na tych domyślnych sterownikach, które się instalują po, po wpięciu. Proces parowania również przebiega bezproblemowo, wystarczy przytrzymać przez dosłownie kilka sekund ten przycisk Home. No i tyle. Może uruchomimy sobie pada. Jak widzicie, jest on teraz w trybie parowania, ponieważ wyjąłem odbiornik. No ale jak, <laughs> jak widzicie, działa. Co tutaj y, możemy o tym padzie powiedzieć? Sticky bardzo przyjemne. Wszystko tutaj chodzi tak, jak powinno. Kontroler, przyciski mięciutkie.
Ograłem troszeczkę tytułów, bardzo dobrze ten pad leży w dłoni. Jeśli ktoś ma duże dłonie tak jak ja, to również fajnie mu się będzie grało. Bumpery i tak dalej. Z tyłu te przyciski bardzo, bardzo ładnie i wszystko tutaj płynnie chodzi. W tym miejscu mamy gniazdo do podłączenia tego to kabla do ładowania. Co prawda nie wiem ile jeszcze jak długo wytrzymuje na pełnym ładowaniu ten pad. Ja na razie grałem kilka godzin i jeszcze się nie rozładował, także grałem z wibracjami i wszystko, wszystko było jak należy. Co mi się tutaj najbardziej w tym padzie podoba, oprócz komfortu yy, tych przycisków, sticków i tak dalej, to powierzchnia. Powierzchnia jest naprawdę bardzo przyjemna. Pad dobrze leży w dłoniach, jest fajnie spasowany, a ta taka lekko, nie wiem jak to nawet powiedzieć, bo to jest taka dość specyficzna powłoka. No, miło, miło się trzyma. Nie jest to jakiś najtańszy plastik, który od razu po prostu po paru minutach przeszkadza. Tu naprawdę jest spoko. Jak dla mnie pad w tej kategorii cenowej wygrywa. Nie wiem, czy jest coś lepszego. Jeśli wiecie, to dajcie mi znać w komentarzach, chętnie przetestuję. Tak jak mówię, sprawdziłem go w Fifie, sprawdziłem go w Minecrafcie, jeszcze w kilku innych tytułach na pececie i nie było problemu ani z konfiguracją. Wykrywał wszystkie przyciski, wszystko działało praktycznie bez jakiejkolwiek konfiguracji z mojej strony, nawet nie musiałem za bardzo tego ustawiać, a wiem, że w takich tańszych padach no jest z tym czasami problem, trzeba się ratować jakimiś dodatkowymi aplikacjami, gdzie musimy parować, robić no cuda na kiju, żeby to wszystko działało. Przytrzymując ten jeszcze przycisk przez osiem sekund, możemy się przełączać między trybami X-input i D-input. Co to znaczy tak w bardzo, bardzo dużym skrócie? Inaczej jest widziany po prostu pod Windowsem ten pad. Jak jest na X-input, jest widziany jako pad do Xboxa. No i właściwie wtedy większość gier sobie z tym bez problemu radzi. Przyciski są też, jak widzicie, oznaczone kolorystycznie. Na pewno każdy już wie, do czego, do czego służą. Jesteście na pewno ograni. Co jeszcze można o tym padzie powiedzieć? No właściwie to wszystko. To wszystko. Strona genesis zone kropka com, tam są sterowniki, jakby ktoś potrzebował. Jeśli posiadacie takiego właśnie pada, to dajcie mi też znać w komentarzach, jak wam się na nim gra po dłuższym użytkowaniu, na przykład po roku, dwóch, czy wszystkie przyciski nadal działają. No, mi się wydaje, że one wytrzymają dość długo. Pad jest też, z tego co widzę, no wstrząso i upadkoodporny. Nic tutaj za-, nie powinno się stać, jeśli ten pad nam y, upadnie.
No i na dzisiaj to myślę byłoby tyle. Pada polecam. Ode mnie dziewięć na dziesięć punktów dostaję. Głównie ze względu na swoją niską cenę, tak jak mówiłem, siedemdziesiąt pięć złotych. Także dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście jeszcze tego typu filmy, taką serię z gadżetami. I trzymajcie się. Cześć!